Witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej kochanej serii Zagrajmy w Minecraft. W tym odcinku muszę ustawić sobie czas. Dobra, ustawiony. Wcale nie zapomniałem. Drugi raz z rzędu. <laughs> O, co my tam mamy? O właśnie, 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 właśnie potrzebuję takie coś, bo chcę zrobić kopalnię odkrywkową właśnie taką, nie odkrywkową, tylko no odkrywkowa to jest nienaturalna, a to jest właśnie taka naturalna, dobra. Można się zżygać z trzydziestu F P S ów, dobra, już mam osiemdziesiąt. No i jazda. Zobaczmy, co ten... Co nam właśnie tutaj to przyniesie. Dobra, to jest ta dziura, w której tak naprawdę nic nie ma. To też nic nie ma ciekawego. No, to raczej nic nie ma ciekawego. To wracamy się. No strasznie to jest ładnie, tylko że jeden z tych problemów jest, że, że właśnie chcę mieć wszystko skondensowane tak mniej więcej, czyli jednak to zrobimy w jakiś sensowny sposób właśnie szczerze tam, gdzie miało być. Tak mi się wydaje, że zrobię dom tam, gdzie miał być od samego początku, bo czasami pierwszy, jeden z pierwszych pomysłów jest tym najlepszym. Dobra, jest ta maczuga Herkulesa, to jak podążymy sobie w tą stronę, to powinniśmy gdzieś właśnie dojść tam do naszej cywilizacji. A nie, proszę nie świecić oczami. Proszę tutaj wrócić. Nie świecić oczami. Oczyma. Dobra, koniec. Nie świeci. Będę już musiał trochę jabłek wziąć z domu, żeby to jakoś sensownie to było, żebym nie umarł z głodu. Dobra, to w którą teraz stronę muszę iść? Żeby to miało sens. Ciemność idzie. Mhm. Nie, w sumie to jakbym zbudował dom, to trochę za blisko by był tego wiaduktu, a ja chcę, to chcę mieć taki naturalny właśnie widok. Dobra, to zbudujemy tam, tam już, już powtórzę się, dziesiąty i ostatni raz, w którym to powiem, że zbudujemy się tam, gdzie miałem na samym początku się zbudować. Dobra, to jest mój dom. To jest creeper. A my idziemy spać. I później podjąć się pracy. No ten się zespawnował tak ładnie, to tak się spawnować na mojej dyni. Ja tu się staram, to rośnie, a ten depta po mojej dyni. No jak to tak można? No jak to tak można?
Jeden właśnie z najlepszych rzeczy to ten, że, że policja, karetki mogą sobie jeździć koło właśnie mojego okna, a tak odszumianie jest ustawione, że właśnie tego nie słychać na nagraniu, także jest super. Ma to wszystko sens. W sumie to nie ma sensu, bo odszumianie usuwa karetkę. Kto by to pomyślał, że technologia działa w ten sposób? Dobra. W sumie to jakby... Nie, tego to nie będę powiększał. Może to zrobię więcej tego, bo to jest tak, tak trochę tutaj łyso. Zajmuję się piętnastoma rzeczami naraz. Dobra. To tu może bym zrobił coś więcej, a może i nie. Może tutaj jakiś ten, żeby zrobić kontrast, tu jest taki bardzo industrialny budy- budynek, kwadratowy, taki mało co. A tutaj jakiś właśnie, jak to się nazywa? Garden? Ogródek właśnie. Jakiś ogródek, żeby to kom- kompensację robić. Mistrz cięcia. Tak, polecam się. Czasami nawet cięć nie widać, co jest ogólnie śmieszne. Jak robię cięcia, to czasami tych cięć nie widać. W sumie to jest lepsze, bo nie muszę mówić, że, że robiłem cięcia i wszystko wygląda to sensownie, ale z drugiej strony... No z drugiej strony może nie ma drugiej strony. Tak, pamiętam jeszcze na kreatywie, jak to robiłem, to tu jest, powinien być gdzieś tu cave, który dość interesująco wygląda. Gdzie on jest? Pokażcie się. No, tu jest ta woda, gdzieś to powinien być cave. Halo, halo, panie cave'ie. A nie, bo pewnie musiałem się wkopać e, jedną kostkę niżej i odkryć ten cave. Jak na razie go chyba nie zobaczę. Dobra. No może tutaj World Edicie po prostu usunąłbym tą strefę śnieżną i po prostu bym miał to wszystko, albo po prostu to obniżył do jakiegoś tam sensownego poziomu, żeby ten sufit właśnie wyglądał w jakiś tam sensowny sposób. Tak, mi się wydaje, że zlewelowałbym to jeszcze poziom w dół, albo zaczął budować właśnie tutaj, od tej strony, albo od tej strony. Żeby to... Chodź tu, nie będziesz mnie denerwować, świecić swoimi oczami. Gdzie ty jesteś? Masz szczęście dzisiaj. No, nie, bloczek. Rzuca cień. Dobra. No to jak? To przynajmniej będę miał skondensowany dość. Skondensowany właśnie, że nie będę musiał od domu daleko iść do, do spawna, do wszystkiego. No dobra, to zaczniemy budować. Zacznijmy sobie może od schodów, których nie mam. Także plan domu miał być taki, że szczerze, ja w ogóle plan domu nie mam. To ma być ogólnie ogródek. I ta woda ma być w ogóle zatentegowana tym wszystkim. To szczerze, to ja to zostawię. Tą skrzynkę, a żebym postawił. Żebym po prostu to miał właśnie postawione tutaj i czysty ekwipunek. Dobra, głęboki wdech i budujemy. Tak, um, no to jak? Trochę mi to zajmie. Bo to naprawdę, jak zacznę budować, to, to, to muszę nie obwijać bawełnę, bo jak zacznę, to muszę skończyć, tak? To powiedzmy, że to będzie szło i to będzie, będą schody i to będzie wejście, co nie ma sensu, bo może bym dom na filarach zrobił, albo ze szkła. Tutaj bym zrobił taką, e, taką odskocznię tutaj i resztę właśnie ze szkła i bym miał tutaj cały taki wysoki dom właśnie. Szczerze, to ja po prostu mogę zacząć właśnie od tej strony. Nie, bo to jest bagno. Także... A, dylematy, dylematy. Jak to zbudować? Bo jedyne co właśnie w głowie mam, to to co zbudowałem tutaj na kreatywnym trybie. I właśnie w tym jest problem. Dobra, weźmiemy trochę tego konkreta i właśnie zobaczę, jak to jeszcze będzie się to jeść. Bo tutaj jak zbuduję właśnie drogę tutaj, albo tutaj, to może tutaj, tutaj będzie ta droga. Sobie jeszcze przekalkuluję, jak to ma wyglądać. To od razu ten y, zrobię sobie łopatą. Tu są jakieś dziury, nie wiadomo co to jest. I pyk. I tutaj powiedzmy, że tu zrobię jakiś śliczny mostek. Tu sobie to zniszczę, tu sobie to poszerzę. Tu, tun, tun. To będzie dość problematyczne. Może zostawię, to nie będzie żadnego... Szczerze. Tak mi się wydaje, że jednak tutaj mostek będzie to o jedno za dużo. Że tak to ujmę. Dobra, to lecimy sobie od tej strony. I odbijemy sobie właśnie w tą stronę, tak mi się wydaje. I właśnie... Hmm. A, naprawdę dylematy mogą to zrobić pomiędzy odcinkami. Kto by pomyślał, że będzie aż taki problem z budowaniem prostego domu. Szczerze, od tej strony mogę zbudować jakiś dom. Pyk. Do wody. Jakiś dom chciałem z basenem, z tym wszystkim. To będzie dosyć sporo karczowania lasu. Tutaj nie będę mógł zrobić okien, to będzie dość solidnie. I to jest e, ta nasza stacja, czyli to będzie za blisko.
Tak właśnie dylematy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Gdzie zbudować dom, żeby to on, żeby on sensownie to wyglądał. Zawsze tutaj mogę w rogu zrobić tutaj właśnie, jak to będzie od dołu właśnie wyglądać, bo nie chcę karczować lasu, żebym później go musiał uzupełniać, jak zmienię zdanie. Bo to jest tak, to jest tak właśnie, tu jest dziura, tu są lasy, tu jest góra jakaś. Ja nie wiem, jakby tu zbudować przejście, które by tak sensownie to wyglądało. Jajuszko, co tam jest? Ul. Znalazłem ul. Tak wiedziałem, że coś, coś mi tu nie wyglądało na, to, na naturalny właśnie kolor drewna i brzus. To znalazłem ul. Pszczół. Szczerze. No to jazda. Budujemy tutaj. Muszę um, się obez, obezwłasnowolnić, tak to się wymawia? No, uwolnić się od własnych właśnie kajdanków, które um, przez zbudowanie tego domu tutaj zrobiłem sobie jakieś nierealistyczne standardy, których nie mogę po prostu tak samo zrobić, bo po prostu nie chcę wbijać na kreatywę i z powrotem, żeby, żeby to dość sensownie wyglądało. A właśnie tutaj bym te schody zrobił. Dobra, to będzie pokój. Pociągnę w ten sposób. To będzie drugie piętro. To będzie piętro w piętrze, to to będzie... Nie, to będzie wryte w, za bardzo. To ma być um, zintegro-, nie zintegrowane, tylko jako e, rozszerzenie, a nie jako zupełnie zintegrowane w ścianie. Jakbym chciał, to tam tak bym zrobił już dawno. A tutaj właśnie jakbym po-, położył ten sam poziom, to to zupełnie źle to będzie wyglądać. Szczerze, nie ma. Robię to tak, jak miało być. Będę musiał to wszystko teraz zryć tak w ten sposób. Ruszył kilof, e, ruszył kilof w, w ruch, także nic go już nie zatrzyma. Także tutaj będzie ten ogródek. A może i nie, bo, bo nie chcę, to jest naturalne, takie ładne i ciężko by się, ciężko się to po prostu pozbyć tego. Tak chcę tutaj zrobić ogródek piesio, który to by wyglądał sensownie. To zrobimy to w ten sposób, żeby to jakoś naturalnie wyglądało, a żeby też miało to sens. W sumie um, tak to zrobimy w ten sposób. Pyk, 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 pyk. Tak. Zajmuję się jak na razie ogródkiem. Może to będzie jakieś podziemne sanktuarium, do którego by się jakoś No, czekawka. Po, um, schodzić po prostu. To się jakoś odgrodzi. Po prostu ja bym, ja bym to zniszczył, zbudował to coś, coś tam takiego jakiegoś, jakiegoś, co by wyglądało właśnie, e, miało ładniejszy kolor właśnie. No, to ma być zniszczone. To właśnie ten poziom jeden bym obniżył z jednej strony, a z drugiej strony bym to zostawił tak jak jest. A z drugiej strony jednak to nie, to jest za dużo do obniżenia. Tak czy inaczej będę musiał to obniżyć o dwa poziomy, bo jeden poziom to będzie e, dirt, a drugi to będzie właśnie budulec, także, także już to chyba będę musiał obniżyć właśnie o te dwa poziomy. Dobra, jak na razie, dobra, buduję tak jak leci, a później będzie problem z tym, czy to dobrze zbudowałem. Półpłytki, półpłytki, oto, oto właśnie jest pomysł, jak zintegrować dach, żeby ten dach wyglądał dość sensownie. Ale będę miał chyba, no, będę potrzebował mieć crafting table tutaj. Dobra, pomożesz mi, prawda, piesku? Nie, nie pomożesz mi, tak, to jest zadanie tylko i wyłącznie dla mnie. Jeszcze noc idzie. Mhm, będzie dość ciekawie tutaj budować. Także ja chciałem to budować w ten sposób. To my to tak zrobimy. Um, najpierw z drewna, czy najpierw z tego? To jest pytanie. To mi się wydaje, że najpierw z tego to było. I to były schody na, na kolejne piętro, także i to był taki otwarty, otwarty plan właśnie. A to właśnie było zryte, bo tutaj naprawdę nie potrzebuję nic. Tylko właśnie potrzebuję e, właśnie z tej strony, żeby to wyglądało jakoś sensownie, że ten dom jednak stoi na tej, na tej górze, a jednak z drugiej strony on jest tak z, e, nie zintegrowany, tylko właśnie jest takim extension, że to takim rozszerzeniem tej góry. Także z zewnątrz wygląda jak, jak rozszerzenie, a w środku wygląda jak zintegrowanie, także um, także no po prostu połączyłem e, dwie najlepsze cechy tego, co chcę zbudować w jedną wielką całość. Pyk i pyk i pyk. No dobra. Muzyczka zaczyna grać na naszą budowę. Dobra, ja to jeszcze zrobię w ten sposób, bo ten design ma być właśnie zrobiony w ten oto sposób, że... Czekaj, mogę wam światło dać. Zapomniałem, że tak się da. Dobra.
No, F P S-y mi spadają. Nie, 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 nie spadają. Nie wydaje mi się, nie. Jak tak trzymam, to raczej mi się F P S-y nie spadają. E, do tych schodów. Właśnie te schody raczej będą, nie będą z półpłytek, tylko będą one um, właśnie normalnie zrobione. Jak normalne schody. A może i nie? No to zobaczymy. Najwyżej będzie e, do zapłaty dość sporo. Dobra. I pyk, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk, i kolejny pyk. Nie, może tutaj nie. I tutaj właśnie będą, a tutaj właśnie będzie, będzie właśnie szkło. Dobra. No to może będzie piętro. Właśnie muszę e, ogarnąć, jak to piętro właśnie będzie wyglądać, czy, czy ten dach nie będzie... Hmm, o, to jest pomysł. Tak, bo tu raczej już tak zacznie już właśnie tu padać śnieg za niedługo. Także tu może być jakieś piętro właśnie niskie. To będzie właśnie prowadziło w kamień tam do środka, także tutaj, no dobra, to jeszcze zrobię w ten sposób. Żeby to jakoś sensownie wyglądało. Dobra, i nie chcę, dlaczego, nie, wziąłem to szare, żeby to nudno nie wyglądało, także to będą, z tego będą właśnie akcenty takie dość silniejsze. Raczej z tego zrobimy. I zobaczę, jak z tego wyjdzie. Tak. I tutaj może tak to będzie... Ale armia. No bierz go, bierz go. Masz nagrodę. Dobra, czyli jednak e, tak zrobię to w ten sposób. Tak ma to sens. A może i nie. Tak ma to sens. Dobra, zrobimy tak, bo raczej to nie, nie będzie przeszkadzać, jeżeli zmienię um, design tego trochę. Także raz, dwa, trzy, pyk. Zrobimy to w ten sposób właśnie. Oj, to raczej za, za wysoko. No i to trochę będzie, będzie dość e, drogie budowanie tego wszystkiego właśnie. Jak nie na materiałów, to na moje zdrowie psychiczne. Dobra, to już pierwsza ściana powstaje z tej strony. Nie, to raczej... Hmm, to jest pytanie. Bo miałem tak to zrobione, a drugie, e, a drugie właśnie to było z desek. Żeby właśnie było e, trójkolorowe. To może tu bym wstawił deski.
Tutaj znowu ciemny. Tu, i tutaj jasny i tu będzie właśnie wejście do domu. Tutaj dwa pyk, tutaj dwa i pyk. Bierz go, bierz go. Dobry piesek. I tutaj właśnie dwa, raz, dwa, raz i dwa. I chyba w ten sposób. Zobaczymy, jak to z zewnątrz wygląda. To wygląda sensownie, tylko to wygląda niesensownie z tej strony. To jeszcze bym musiał to... Proszę wyskakiwać. Wyskoczyć, wyskakiwać. No, dobra. I to będzie taki pasek i to będzie szło do góry. Dobra, to jeszcze zrobimy to symetrycznie. Bo nic nie jest tak denerwujące jak niesymetryczne rzeczy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Uno, dos, tres. No, to będzie żmudna dość praca, która powinna odpłacić ślicznym domkiem w przyszłości. Także trzeba to dokończyć i zbudować jak należy. Dobra. Jak na razie jest to piętro. Tutaj będę musiał jeszcze to zniszczyć. Aha, no dobra, to jeszcze to zniszczymy tutaj, żeby to nie było, nie było z tym problemu. Właśnie problem będzie z oświetleniem w tym domu, także myślę, żeby to wszystko pokryć w dywanach, tylko że jednak to z, z deskami pokryję, żeby nie było. Już myślałem, żeby to pokryć w półpłytkach, żeby się moby nie spawnowały, a w domu, żeby była minimalna ilość świateł. No i w sumie tak chyba jednak zrobimy w ten sposób. W sumie to zryję sobie w ten jednak sposób, bo jednak zostało to postanowione. Tak czy inaczej będę musiał to zryć, bo, bo będę musiał to zastąpić trawą. Dobra. I tu się wchodzi. To jeszcze muszę to zniszczyć, żeby to wszystko miało sens. Pyk, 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 pyk i pyk. I to samo z tej strony. Niestety. Albo istety. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, jeszcze tutaj. Tu jasne, tu jasne, ciemne, ciemne, deska. No, wygląda to dosyć sensownie. No, tak, tak podeptałem po tym żwirze, zrobił dźwięk, jakby coś się paliło i się przestraszyłem. Dobra. I tu raczej powinny być pełne te deski. O, właśnie potrzebuję drzwi. Drzwi będą chyba od wewnątrz albo od zewnątrz. Zobaczymy. Proszę wyskakiwać. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, mówię. Siad. Dobra, i tu powinny być półpłytki. To zrobimy tych półpłytek, ile się da. sześćdziesiąt. I zaczniemy to budować właśnie w ten sposób.
Dobra, jeszcze to będę musiał zrobić w ten sposób. I uzupełnić to tak, żeby to miało jakiś sens. I to uzupełnić w ten sposób. I to może właśnie z drewna całego. A w sumie szkoda drewna całego, jak mogę użyć półpłytki, które będę miał dość sporo w najbliższym to czasie. Jest właśnie w ten sposób. No muszę jeszcze mieć to w ten sposób. I to będą drzwi. I w sumie ten dom nie chcę, żeby był zamykany. A z drugiej strony, żeby był. Dobra, nie wiem, zastanowię się. Do zobaczenia w następnym odcinku, w którym będziemy kontynuować budowę tego naszego domu. Do zobaczenia. Cześć.